Rozwiązanie arkusza z egzaminu E K zero pięć, zadanie trzecie, zadanie Agencja Ochrona. Arkusz pochodzi ze strony testy egzamin zawodowy, jest też podlinkowany w opisie filmu. W zadaniu musimy sporządzić umowę o pracę oraz umowę zlecenia, a także wprowadzić dokumenty do ewidencji V A T zakupu i sprzedaży oraz rozliczyć miesiąc kwiecień w postaci ryczałtu. Przejdźmy do zadania i wpisania danych. Zacznijmy od nazwy pełnej, czyli Agencja Ochrona. Tutaj pamiętajmy też o swoim numerze PESEL. Przechodzimy do kolejnej zakładki, wprowadzamy numer rachunku oraz nazwę banku. Wprowadzamy Urząd Skarbowy. Ja tutaj skorzystam z kodu, ale, e, w razie gdyby kod nie działał, to zawsze też dane są podane w arkuszu. W Urzędzie Skarbowym pamiętamy również o wygenerowaniu mikrorachunku na podstawie N I P u. Na tym etapie możemy także wprowadzić dane właściciela. Pamiętamy także o swoim numerze PESEL.
Udział w firmie dopełniamy do stu, gdyż jest to jedyny y, wspólnik tej firmy. Uzupełniamy urząd skarbowy, a także rachunek bankowy. Nasza firma jest usługowa. Następnie wprowadzamy podstawowe dane gratyfikanta, czyli miesiąc pierwszej wypłaty. Zasiłki wypłaca ZUS dwudziestego dnia miesiąca. Tutaj już nic nie zaznaczamy oraz wpisujemy dane szefa. Przechodzimy do gratyfikanta i w gratyfikancie zaczniemy od wprowadzenia danych do ewidencji osobowej. Pierwszym z nich jest Karol Kubacki. Przechodzimy do adresów. Uzupełniamy numer domu. W dodatkowych mamy rachunek bankowy, który także uzupełniamy. Kolejnym elementem w rozliczeniowych jest Urząd Skarbowy. Wybieramy także oddział N F Z oraz datę przystąpienia. I Karola mamy wprowadzonego do ewidencji. Mamy jeszcze Janinę Kos. W adresach uzupełniamy miejsce zamieszkania. W dodatkowych rachunek bankowy oraz w rozliczeniowych mamy do uzupełnienia oddział N F Z.
Mamy pracowników wprowadzonych do ewidencji osobowej, więc zaczniemy od umowy o pracę. Mamy tutaj zestaw płacowy administracja oraz tylko podstawę miesięczną, więc możemy od razu przejść do sporządzenia umowy o pracę dla Karola Kubackiego. Zestaw płacowy administracja oraz data rozpoczęcia to pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Zaczynamy od wprowadzenia numeru dla Karola. Tutaj widzimy, że ten automatyczny nam się troszkę różnił, a w razie czego numer mamy podany na drugiej stronie. Następnie mamy umowę na czas nieokreślony i musimy dodać stanowisko i dział. Czas pracy nam się tutaj nic nie zmienia, gdyż mamy pełny etat. System wynagrodzeń, tutaj ściągamy sobie premię uznaniową, aby ona nie była widoczna na umowie, ale także możemy ją całkiem usunąć. Ustawiamy wysokość wynagrodzenia i tak naprawdę w tej zakładce to tyle. W zakładce Z U S sprawdzamy, czy kod tytułu nam się zgadza. Dalej sprawdzamy składki. Tutaj musimy odznaczyć fundusz emerytur pomostowych i przechodzimy do zakładki dodatkowe. Koszty uzyskania przychodu odliczamy, podatek naliczamy, zaliczkę naliczamy, ulga ustawowa mamy jeden przez dwanaście i ulgi dla klasy średniej nie naliczamy. W treści umowy mamy jeszcze umowa o pracę i mamy ją sporządzoną. Przejdźmy do dodania listy płac dla Karola i widzimy, że brutto duże nam się zgadza. Możemy także sprawdzić, czy wynagrodzenie netto nam się zgadza właśnie na podstawie rezultatów, ale do nich jeszcze przejdziemy na e, końcu filmu. Przechodzimy teraz do sporządzenia umowy cywilnoprawnej dla Janiny. Jest to umowa na czas określony od piętnastego kwietnia do dwudziestego dziewiątego kwietnia oraz została zawarta w dniu piętnastego kwietnia. Kwota to dwa tysiące złotych i Janina zajmuje się usługą archiwizacji dokumentów firmy. Przechodzimy do rachunków. Tutaj mamy przychody z osobiście wykonywanej działalności, treść rachunku to rachunek. Z racji tego, że nie złożyła P I T dwa i jest zatrudniona w innym podmiocie na pełen etat i nie zgłosiła się do dobrowolnych ubezpieczeń społecznych, to opłaca tylko składkę zdrowotną oraz naliczamy jej podatek, ale nie odliczamy ulgi podatkowej. Przechodzimy do zakładki ZUS. Tutaj zmieniamy kod tytułu ubezpieczenia, raport to R C A, e, i jeszcze powinniśmy zmienić tutaj numer umowy zlecenia zgodnie z tym, co mamy na drugiej stronie, czyli umowa zlecenia to numer dwa przez zero cztery przez dwa tysiące dwadzieścia pięć. Umowę mamy dodaną, przechodzimy do rachunków, dodajemy właśnie rachunek, e, do naszej umowy i tutaj bardzo ważna jest data, data rachunku to dwudziestego dziewiątego kwietnia. Numer rachunku również nam się nie zgadza, czyli sprawdzamy, jaki ma być. jeden przez zero cztery przez dwa tysiące dwadzieścia pięć i sprawdzamy tutaj, czy mamy naliczony podatek oraz czy mamy naliczoną zaliczkę na podatek. Sp-, sprawdźmy, czy nam się zgadza. Zgadza nam się też kwota do wypłaty, więc w gratyfikancie tak naprawdę to tyle. Przechodzimy sobie teraz do rachmistrza i uzupełniamy brakujące dane, czyli mamy tutaj, e, V A T, który nam się zgadza, forma księgowości jest to ryczałt, rok obrachunkowy to dwa tysiące dwudziesty piąty, mamy tutaj łączną łamany przez miesiąc oraz rok, Urząd Skarbowy wcześniej wprowadzaliśmy, więc tak naprawdę wprowadzanie danych to jest tyle. E, musimy wprowadzić kilka faktur kosztowych oraz tych przychodowych. My jesteśmy agencją, czyli, e, pierwsza faktura jest tutaj kosztowa, chociaż w ryczałcie nie mamy kosztów, czyli tak naprawdę jest to faktura zakupowa i wprowadzimy ją do ewidencji V A T zakupu. Dodajemy zakup V A T, wprowadzamy numer dokumentu, dodajemy także kontrahenta. Kontrahent to Kamer Ins. Jest to nasz dostawca na ulicy Letniej. Opis to zakup zestawu monitoringu. Sprawdzamy oczywiście daty i wpisujemy te poprawne.
Stawka V A T-u tutaj wynosi dwadzieścia trzy procent, więc wpisujemy do odpowiedniej kolumny. Zgadza nam się tutaj wartość netto, więc, e, wartość netto i wartość brutto, więc zapisujemy. I tak naprawdę jeśli chodzi o faktury kosztowe, to tyle.
Egzamin zawodowy przed Tobą, a Ty nie wiesz, od czego zacząć powtórki? A co gdyby ktoś podał Ci gotową ściągę z najważniejszymi zagadnieniami prosto do egzaminu? Taką, gdzie wszystko jest logicznie, po kolei poukładane, z przykładami, bez zbędnego lania wody. Właśnie dlatego stworzyłam kurs powtórkowy do egzaminu E K zero pięć, w którym krok po kroku przeprowadzam Cię przez cały materiał. Nagrałam ponad czterdzieści lekcji, które przygotują Cię do egzaminu teoretycznego oraz praktycznego. A do każdego tematu w ramach powtórki jest zeszyt ćwiczeń, gdzie znajdziesz różne zadania, ćwiczenia, schematy. W kursie jest zawarte wszystko, co musisz wiedzieć do egzaminu, bez marnowania czasu na szukanie informacji w książkach, notatkach czy w internecie. Jeśli czujesz, że przyda Ci się takie wsparcie w nauce i chcesz mieć pewność, że niczego nie pominiesz zarówno do egzaminu teoretycznego, jak i praktycznego, to wpadaj na moją stronę. Link do zakupu znajdziesz w opisie pod filmem. Przygotowanie do egzaminu wcale nie musi wyglądać tak jak do tej pory, więc zapraszam Cię do dołączenia do grona kursantów.
Przejdziemy teraz do ewidencji przychodów. Tak naprawdę mamy sporządzić jeszcze ewidencję V A T sprzedaży, ale zrobimy to jednocześnie wprowadzając przychody do właśnie ewidencji przychodów w ryczałcie. Numer pierwszego dokumentu to jeden przez zero cztery przez dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wprowadzamy sobie kontrahenta. Uzupełniamy opis oraz daty zdarzenia. Sprawdzamy, jaką mamy stawkę podatku i u góry mamy napisane, e, ze świadczenia usług detekwi-, detektywistycznych i ochroniarskich oraz ze świadczenia usług w zakresie wolnych zawodów. I my mamy właśnie tutaj informację, że mamy świadczenie usług w zakresie ochrony firm, więc będzie to stawka, e, pierwsza, czyli piętnaście procent. Odszukujemy odpowiedniej stawki, jest to prawie najwyższa stawka i mamy tutaj kwotę dziesięć tysięcy i na dole zaznaczamy dodaj dane V A T, aby dwa razy nie wprowadzać tego samego. Sprawdzamy, czy tutaj nam się wszystko zgadza. Zgadza się, więc możemy zapisać i kontynuować. Oraz druga faktura też jest, y, z sprzedaży usług, więc uzupełniamy tutaj numer dokumentu. E, natomiast mamy tutaj już innego kontrahenta, więc też, mm, kontrahenta musimy wprowadzić.
Opis to także jest sprzedaż usług. Natomiast data to dwudziestego dziewiątego kwietnia i też stawka piętnaście procent i tutaj wartość netto to dwanaście tysięcy. Dodajemy dane V A T tak jak w poprzednim przykładzie. Mamy wszystko zapisane, więc zapisujemy i jesteśmy w ewidencji przychodów. Mamy dwie faktury, ale przechodząc do ewidencji V A T sprzedaży również mamy wprowadzone dwa, dwie faktury. Naszymi rezultatami jest lista płac, rachunek, do którego zaraz przejdziemy, ale jeszcze dodajmy sobie J P K, czyli generujemy J P K V A T siedem za miesiąc kwiecień. Generujemy, ale najpierw musimy ustawić jeszcze proporcję bazową. I zacznijmy od rezultatów z gratyfikanta. Idziemy do wydruku listy płac. I tak ona wygląda. Następnie mamy rachunek do umowy zlecenia, też go wydrukujmy. Kolejnym rezultatem jest ewidencja przychodów w Rachmistrzu z miesiąca kwietnia. I tutaj widzimy, że oba przychody mamy w stawce piętnaście procent. Kolejnym rezultatem jest J P K V A T, który już mamy zrobiony i tak naprawdę jest to ostatni, e, rezultat w programie. Mamy tutaj, e, dostawę towarów, czyli faktury sprzedaży. E, następnie na drugiej stronie mamy nabycie, czyli faktury zakupu i wysokość podatku polegającego na, podlegającego wpłacie do urzędu, czyli V A T należny był większy. Koniecznie daj znać, co sprawia Ci najwięcej problemów właśnie w programach Gratyfikant Rachmistrz, a ja postaram Ci się pomóc, nagrywając kolejne filmy. Zapraszam Cię także do obejrzenia innych filmów z kwalifikacji E K zero pięć i trzymam kciuki za przygotowanie do egzaminu.
Egzamin zawodowy przed Tobą, a Ty nie wiesz, od czego zacząć powtórki? A co gdyby ktoś podał Ci gotową ściągę z najważniejszymi zagadnieniami prosto do egzaminu? Taką, gdzie wszystko jest logicznie po kolei poukładane, z przykładami bez zbędnego lania wody.
Właśnie dlatego stworzyłam kurs powtórkowy do egzaminu E K zero pięć, w którym krok po kroku przeprowadzam Cię przez cały materiał. Nagrałam ponad czterdzieści lekcji, które przygotują Cię do egzaminu teoretycznego oraz praktycznego. A do każdego tematu w ramach powtórki jest zeszyt ćwiczeń, gdzie znajdziesz różne zadania, ćwiczenia, schematy. W kursie jest zawarte wszystko, co musisz wiedzieć do egzaminu, bez marnowania czasu na szukanie informacji w książkach, notatkach czy w internecie. Jeśli czujesz, że przyda Ci się takie wsparcie w nauce i chcesz mieć pewność, że niczego nie pominiesz zarówno do egzaminu teoretycznego, jak i praktycznego, to wpadaj na moją stronę. Link do zakupu znajdziesz w opisie pod filmem. Przygotowanie do egzaminu wcale nie musi wyglądać tak jak do tej pory, więc zapraszam Cię do dołączenia do grona kursantów.